Apokalipsa, dzień 22.
A, no ten zły dzień. Stasiu, czy on w ogóle żyje?
Kurde, przyniosą te zombiaki. Wiktor!
No.
Ty żyjesz?
No!
Żyjesz? A wiesz, gdzie jest Stasiu?
Nie wiem.
A żyje?
Nie wiem.
Dobra, musimy go poszukać.
No dobra.
Dobra, to idziemy. Dobra, Wiktor, ja idę w tamtą stronę, a ty idź w tamtą, dobra?
Dobra.
Dobra.
O! Kim jesteś?
Wiktor.
Jaki Wiktor?
No.
Pokaż mi, czy nie jesteś zarażony.
No nie?
Masz jakieś rany, dobre, ale to... <clears throat> Dobra, jak masz na imię?
Wiktor.
Co?
No.
O kurde, Wiktor! Ty! Brat! Współczuję, jak Konrad umarł. Ale siema. Pamiętasz te stare czasy, jak się bawiliśmy na podwórku, nie? Dobra. <clears throat> Chodź, zaprowadzę, pójdziemy poszukać innych, jak jeszcze chcesz żyli. No.
Chodź, tam jest jeden mój kolega. O, on tutaj mieszka. Wiktor! Jasiek!
Siema.
Siema, siema.
Siema, co tam, Stasiu?
Nic.
Ty byłeś w klasie obok mnie, nie?
Mhm.
Szkoda, że ten, no wiesz, zarażeni są.
Kiedyś byłem farmerem i tutaj jest moja trawka, którą zbierałem dla zwierząt, ale te zwierzęta są już zombiakami.
A, rozumiem, Bo wiem, wszystkie zombie zeżarły, więc dlatego chcesz trochę farmy.